Tam taki szybki vlog. Właśnie wyjeżdżam z drzewem z Wiśniewa. Jak widzicie, calutka przyczepa do pełna nakładzona. Nie wiem, ile tego jest, ale troszeczkę jest. Lekko nie będzie, do domu jakieś, nie wiem ile z Wiśniewa, z 10 kilo, no z 10 kilosów będzie. No i co mogę powiedzieć? Jadę 30. Jadę 30 sobie. Na razie jeszcze przez las. Później kawałek asfaltem. Przez Wiśniew, później przez lasy znowu 3 km. Drogą piaszczystą, bardzo piaszczystą, będzie nielekko. Później znowu przez Jarząbkę, asfalcik, później żwirowa przez las i jesteśmy, rzecz biorąc, na Przećwiczu. Za mną jedzie mój wujek, też 30, niestety go nie ściągnę w tym momencie. Jak widzicie, nie mam licznika, muszę go jeszcze zamontować. No, prawie na karpę wjechałem. Lekko nie jest, ale idzie. Taki szybciutki vlog. Ja na tym kończę, tata na mnie czeka, jak widać. Maszynka tylko mruczy. Pozdrowionka od Belarusa. Pozdrowionka od Belarusa.